Witajcie w kolejnym vlogu. Ja właśnie siedzę, słuchajcie sobie teraz, yy, włączyłam telewizor, jest godzina dwudziesta pierwsza prawie. I no tak włączyłam od razu jedynka, u nas to jest yy, <clears throat> Polsat. I po prostu tak patrzę i nie wierzę, nie? Jakieś choinki, jakieś światełka. It's beginning Christmas. I Kevin sam w Nowym Jorku. Normalnie wołam: Marek, Michasia, nie uwierzycie, co leci w telewizji, co tu się dzieje. No i faktycznie, słuchajcie, Kevin sam w Nowym Jorku. Już go znam na pamięć, ale leci sobie w tle. Wprawdzie wyciszyłam telewizor, żeby nie przeszkadzał, no ale po prostu musiałam to powiedzieć, <laughs> bo jest dwudziestego dziewiątego lutego, <laughs> prawie marzec już, za pasem. Kevin w Nowym, sam w Nowym Jorku. Dlaczego mnie to y, tak dziwi? No nie pasuje mi to trochę, bo to jest ewidentnie taki film, wiecie, pod klimat świąteczny. Ale może nie mieli co wyemitować w telewizji. Chociaż nie wiem. Dobra, ale to mniejsza z tym. Jeszcze jedną rzecz Wam chciałam pokazać, opowiedzieć o niej. Taka gazetka Maxi Zoo, największy europejski magazyn o zwierzętach domowych. Tę gazetkę wzięliśmy sobie w sklepie zoologicznym. Widzieliście w poprzednim vlogu, kupiliśmy króliczkowi różne rzeczy, w tym paśnik, który średnio, ale może kiedyś o tym opowiem, żeby nie przynudzać. No i oczywiście to jest taki magazyn o, o zwierzątkach. Ale patrzę, strona czterdziesta czwarta. Czekajcie, gdzieś tu sobie już zaznaczyłam. O króliczkach, tak? Króliczki, chomiczki. No, nowi, najlepsi przyjaciele. I wy często pisz, piszecie w komentarzach, że króliczki to są takie zwierzęta stadne, że one no nie za bardzo lubią być same, one potem takie osowiałe się robią. No i właśnie czytam sobie taki artykuł, już go przejrzałam, przeczytałam, o tym właśnie, że króliczki, no czy widzicie chomiczki, <laughs> świnki morskie, powinny mieć jakiegoś przyjaciela. I tutaj czytam właśnie, w przypadku królików największe szanse na harmonię. W klatce stwarza połączenie dwóch wykastrowanych samców, także samica i wykastrowany samiec żyją przeważnie w zgodzie. No i właśnie jeszcze ten temat tutaj poruszę, ponieważ pisaliście, piszecie, bo te komentarze na temat królika jest cały czas systematycznie one u Was się pojawiają i fajnie, dziękujemy bardzo. I wśród tych komentarzy także jest, są takie, które y, mówią o tym, że króliczki nie powinny być same, a kiedy kupicie drugiego króliczka. No i y, faktycznie tak zastanawiając się, właśnie czytając, <clears throat> poznając ten świat y, zwierząt, zajączaków, y, doszliśmy do wniosku, że no chyba faktycznie warto y, pomyśleć o tym, może nie zakupie tym razem, a adopcji drugiego zwierzaczka.
<clears throat> Drugiego króliczka. Z tym, że pani weterynarz już nas uprzedziła, że raczej nie powinno się tego zrobić wcześniej niż wtedy, kiedy króliczek będzie wykastrowany. A kastrację tak mniej więcej wykonuje się u króliczków, jak mają około pół roku. Także <laughs> u nas to jeszcze potrwa. No i właśnie, co będzie potem zobaczymy, bo no jak to wszystko się ułoży, ale faktycznie takie gdzieś tam myśli w głowie <clears throat> szemrane mamy na temat adopcji drugiego króliczka, czyli no stworzenia towarzystwa dla naszego kochanego George'a. Dobra, to tyle na razie.
Cześć, dzisiaj niedziela niehandlowa, ale niestety brakło w domu paru rzeczy. No i słuchajcie, trzeba iść do sklepu, a na takim naj chyba <clears throat> częściej otwartym sklepem w okolicy jest co? Oczywiście, że Żabka. No bo Biedronki mają wolne, ale Żabki niestety czy stety są otwarte z racji tego, że są punktami pocztowymi. No idziemy teraz do, znaczy idziemy, ja idę do Żabki, ale nie wiem, czy to w ogóle coś słyszycie, ponieważ wieje, ale jest ciepło i to jest fajne, idzie wiosna, pięknie. Dzisiaj pogoda cudowna, także można się przejść spokojnie na spacer. Nie wiem, czy pójdziemy, czy nie, to się jeszcze okaże. Ja idę do Żabki. I słuchajcie, zakupy zrobione. Mianowicie kasza gryczana do obiadu dzisiaj, bo wczoraj kupiliśmy wszystko. Makarony, ryż, ale nie kupiliśmy kaszy, zapomniało się niestety. Kasza gryczana jest idealna. Ja uwielbiam kaszę. Najlepiej smakuje z gulaszem. Do tego ogórek kiszony i po prostu cud, miód, malina.
Idziemy do pokoju Michasi. O proszę, tutaj tunel, dwie zabawki naszego George'a, łóżko na łóżku, kolorowanki, dwa piórniki, chyba pójdą do plecaka szkolnego. A Michasia co robi?
Mm, y, zrobię sobie tabliczkę mnożenia.
Tabliczkę mnożenia?
Mhm.
Wow, ale co to? A to jest na czas, czy jak to jest?
Y, nie, bo też jest na czas i też robiłam dzisiaj, ale to jest taka inna.
Aha, no i... Ale tu chyba nie? To się zbiera punkty?
No. Tak, na przykład tu mam już dwa błędy miałam i osiem poprawnych.
O, dwa błędy miałaś, nie? Ale to czemu ty tabliczkę wzięłaś teraz się? Za tabliczkę? Po co?
No bo jutro piszemy.
Z czego?
Z tabliczki mnożenia.
To fajny sposób sobie znalazłaś, widzę, na naukę. Ale mnie się wydaje, że we wtorek też masz jakiś sprawdzian.
Tak. Tak, we wtorek jest czas. Yy, yy, no, kalendarz i czas.
Jaki czas? Aha, to kalendarz i czas.
No i tam mnożenie.
Co jeszcze tam są? Mhm. Aha, i wiem.
Zadania takie.
I wiem jeszcze kolejność wykonywania działań, nie?
Tak.
Mm. To jaka jest kolejność wykonywania <laughs> działań, Hasia?
Mnożenie, dzielenie, dodawanie, odejmowanie.
Aha, dobra. No to dzielenie, a potem dodawanie. No to co? Miłej nauki ci życzę.
Dziękuję.
No proszę, to ucz się. A tutaj mamy kogo?
A George sobie tam leży?
Gdzie? Je, ty znowu ma odlota. Ja ostatnio przecież pokazywałam widzom.
Mm.
No George, weź przestań.
Nawet cię kamera nie chce wyostrzyć. Aha, i wiecie co? Właśnie tu jest ten paśnik. No i <clears throat> tak to wykombinowaliśmy, że paśnik musi być jednak na zewnątrz, bo on jest dosyć duży. I w klatce, no królik by miał zbyt ciasno, ale on sobie to tak kombinuje, że wiecie, trochę wyjada tam od spodu. No nic, nic, leż sobie. E, od spodu, albo też ma taki patencik, <laughs> no tak, tak. A wiecie, co on lubi? Mm, to jest jego patent. Nie ma, nie ma, bo się rozleniwisz, proszę. A, on lubi, wiecie, takie... Mm, o, o, o. Już wam pokażę, co on najbardziej lubi. Takie kwiaty. No to są takie strawy, nie? Normalnie uwielbia.
Tak.
Aha, i właśnie on tu jeszcze siada sobie na tym paśniku i wtedy z-, wyjada sobie z tej, e, z tego tutaj.
No właśnie, ja siada na ten drewniany stół.
Auchan Katowice. I niestety mydła brak. Także mamy myć ręce, ale pozostaje tylko woda. Także słuchajcie, albo własne mydło w kieszeni, albo chusteczki antybakteryjne, czy jakieś tam nawilżające, myjące, których, z którymi jest ostatnio ciężko, no albo pozostaje woda i jedna wielka ściema. <laughs> Ciekawe, bo tutaj przyszła pani z takim wózeczkiem. Na wózeczku jest oczywiście mydło i wszystko i zobaczymy. Ciekawe, czy doleje, bo nie ma. U was też ma w damskiej.
No nie ma. Ale wiecie, co najlepsze, w damskiej toalecie nie ma, nie ma mydła. Dzwoniłam już tutaj do... Yy, inform-, znaczy nie wiem, gdzie ja dzwoniłam właściwie.
No to na, na telefon.
Telefon odebrała pani, która tu nie wiem, czy z informacji. No i mówię, że w toalecie damskiej brakuje mydła. No dobrze, już zgłaszam.
No to ciekawe, poczekamy.
Ale wiecie, najlepsze, że to było piętnaście minut temu. Wracam, znowu ch-, chcę skorzystać i nie ma mydła. A w ogóle tutaj te dozowniki to są.
Ja sobie opłukałem ręce wodą. Ale poczekamy. Widzicie, pani wyszła. Mydła jak nie było, tak nie ma. A co najlepsze, zgłosiłem to, e, nie wiem, u kierownictwa. Reakcja była taka, że to powinno być uzupełnione. My już wracamy z Auchana. Byłem dwukrotnie u pani menager, czy zastępca menadżera, nie wiem do końca, bo pani twierdziła, że jest na zastępstwie. I za pierwszym razem mnie poinformowała, że już jest wszystko uzupełnione. No to wiecie, Marek upierdliwy idzie do sraczyka i okazuje się, że pani, która tam sprzątała, no chociaż ja jej absolutnie tu nie winię, słuchajcie, bo jak widzieliście sami, te dozowniki są zepsute i one nie są zepsute od wczoraj, od dzisiaj, bo one są już tam zepsute od ładnych paru miesięcy.
Naprawdę.
Jak się w sumie korzystało z toalety, to było mydło, ale ono, wiecie, ono wy-, wycieka. No i dlatego kobiecina tam nie leje tego mydła, no bo zużycie tego mydła to jest chyba pół litra na, na godzinę faktycznie, bo jak ona to da, to na tą tackę wszystko spłynie, ktoś to wyleje i tyle, nie? Albo wiecie, co ludzie jeszcze robią, tak sobie dziabkają <laughs> rączkami w tym mydle i myją.
O nie.
No też tak może być, nie wiem, ale to jest moja teoria. W każdym razie pani powiedziała, że będzie wszystko uzupełnione. No to Marek wraca, nie? Od, po rozmowie, idzie do toalety, jak nie było, tak nie ma. No to wraca z powrotem do pani menadżer, zastępca menadżera, czy kto tam to by był na zastępstwie.
No i pani taka zdziwiona, że dopiero jej powiedziałem o tym, a przecież ona
Nie zdążyłam może jeszcze wydać ta...
nie zdążyła nalać, nie? A ja mówię, ale chwila, przecież była pani, która sprzątała toaletę i na pewno sprawdza, czy jest mydło, nie? I tego nie uzupełniła. To pani była zszokowana, jak to jest możliwe?
No. No nie, no. Ogólnie wiecie, to po prostu teraz jest tak, że y, bardzo duży nacisk się kładzie na to higienę, na częste mycie rąk, w szkołach wywieszone instrukcje, jak poprawnie umyć ręce.
Na higienę. Nawet w telewizji się kłócą, jak myć ręce faktycznie.
Y, dalej, taki supermarket, hipermarket, nie wiem jak chyba bardziej, y, miejsce, gdzie jest dużo ludzi, y, po, powinien być y, zaopatrzony w takie środki czystości podstawowe jak mydło.
No bo słuchajcie, tu już nie chodzi o samą sytuację, która jest obecnie. To jest jakby temat drugorzędny.
No,
Ale sam fakt, idziecie do toalety, to wiadomo po co człowiek idzie do toalety, nie? Nie idzie tam po to, żeby się, wiecie, chce zrobić selfie, chociaż niektórzy tam chodzą po to. W każdym razie idzie się do toalety i te ręce są brudne, no siłą rzeczy. Najgorszy syf. I co teraz się dzieje? Nie myjecie tych rąk mydłem, no to wychodzicie z tej toalety, nie?
nie no, wodą przynajmniej opłukać, nie?
Idzie... I co to? To nic nie da ci woda.
No ja wiem, ale wiecie, nie, już nie.
Wychodzisz z tej... A do Lidla nie jedziemy jeszcze? Nie jedziemy, dobra. W każdym razie wychodzisz z tej toalety i teraz tak, łapiesz za wózek. To jeszcze. Potem produkty łapiesz po kolei, nie? Ludzie mają taki zwyczaj, że coś biorą, odkładają i wiecie, powodzenia. No ale pani zapewniała mnie, że jak jutro przyjadę, to już na pewno będzie wszystko działało. I wiecie, że sobie chyba wycieczkę zrobię do Auchana? Naprawdę. I wam powiem, czy faktycznie naprawili, czy nie. Jak tego nie będzie w tym vlogu jeszcze, no bo to tak kręcimy na dwa dni, to w następnym na pewno to powiem, czy poprawiło się, czy nie.
Dobra.
Czy wiecie, jak to jest w życiu? Ściema goni ściemę.
No zobaczymy.
Dobra, jedziemy do domu. Nie ma już na co narzekać, ale to tak było przy okazji, wiecie, tej całej sytuacji, co teraz jest. No, mycie rąk.
Tak.
No to słuchajcie, skoro się żegnamy, to dajcie łapkę w górę. Aha, to nie będą widzowie widzieli w końcu, jak... To w następnym vlogu się wyjaśni.
No mówiłeś, że jak nie w tym, to w następnym.
Ale nie, bo ja myślałem, że jeszcze tego domontujesz ewentualnie. Dobra, to zostawcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu, czy wyście się spotykali z taką sytuacją, że idziecie w jakichś miejscach publicznych i nie ma mydeł. Ja osobiście kiedyś w szkołach to było notoryczne. No teraz to uzupełnili z racji tego, co jest, jak jest. W każdym razie wiele lat nie było mydła, bo wiecie, no dzieci się bawią mydłem, to racja, nie? Wiecie. Bo siedzi, siedzi na przerwie, pompuje tam to mydło, to wyleci, duże koszty, więc co lepiej mydła nie dawać. Dobra, łapka w górę i widzimy się w następnym odcinku, tak?
No na razie, pa.
To na razie, pa! A my tak krążymy tu ulicami.
Ale Marek się nagadał dzisiaj.
Tak?
Mm. Ale to dobrze.
Przejąłem vlog.